Witajcie! Dzisiejszy filmik powstał na prośbę jednej z moich widzek, nieszablonowej, która poprosiła mnie jakiś czas temu o przygotowanie filmu na temat kurtek zimowych dostępnych teraz w sklepach. Potraktowałam to zadanie bardzo poważnie i wybrałam się do najbardziej popularnych sieciówek dostępnych w każdym większym mieście, przynajmniej mam taką nadzieję. Zrobiłam ponad sto zdjęć siebie w kurtkach i samych kurtek i we wszystkich możliwych kombinacjach. I chciałam Wam dzisiaj zaprezentować owoc mojej pracy. Od razu uprzedzam, że filmik będzie długi i filmik był kręcony w różnych dniach, o różnych godzinach, także parę razy zmieniam strój, fryzurę i otoczenie. I przepraszam Was też za pewne szumy, które dają się słyszeć w filmie, ale no nie mam najlepszego sprzętu i tak staram się nagrywać najlepiej jak mogę. Mam nadzieję, że filmik będzie przydatny, ponieważ nadchodzą zimniejsze dni i pewnie większość z Was się zastanawia nad zakupem kurtki na zimę. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie i czy któraś z propozycji Wam przypadła do gustu. Zapraszam do oglądania.
Zacznijmy od Orsaya, to jest chyba mój ulubiony sklep, a przynajmniej jeden z, z bardziej ulubionych. I tam przymierzyłam cztery kurtki. Pierwsza z nich się przedstawia tak. Na zdjęciach może się wydawać błękitna, natomiast w rzeczywistości jest to kolor miętowy, bardzo ładny miętowy kolor, delikatny. Kurtka jest pikowana, wydaje mi się, że nie jest z piórami w środku, natomiast pewności nie mam. Jest zapinana na zamek i jeszcze na zatrzaski. Ma pasek taki ściągany w, w talii. To widzicie na zdjęciach i to może się wydawać kapturem, tak naprawdę kapturem nie jest, bo to jest taki duży kołnierz, bym powiedziała. Nie da się tego zarzucić na, na całą głowę. To to tak mniej więcej dotąd jest taki dosyć spory, gruby kołnierz. Ma kieszenie oczywiście. Jest to kurtka dosyć lekka, nie wiem czy ciepła, ciężko powiedzieć w sklepie, czy kurtka jest ciepła, czy nie. W porównaniu z innymi jest no, podobna właściwie do tych wszystkich innych kurtek. Jest, nie jest ciężką kurtką, jest lekka.
I jedyne właściwie, co mnie trochę w niej zniechęciło, to to, że jest dosyć mocno ściągnięta na samym dole. Że ja robię dosyć duże kroki i potrzebuję trochę więcej miejsca, powiedzmy, a ona mi trochę ograniczała ruchy. Natomiast no zależy, co wy lubicie. Mnie, mnie to trochę ograniczało po prostu. I ona kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wydaje mi się, że to jest całkiem przyzwoita cena jak na kurtkę zimową. Większość tych kurtek, które będę Wam pokazywać, tak oscyluje właśnie koło dwustu złotych. Więc no ona się niczym nie wyróżnia tak naprawdę, jeśli chodzi o cenę. Natomiast uważam, że to jest no, dosyć przyjemna kurtka i na pewno warta zakupu. Kolejna kurtka, którą przymierzałam w Orsayu, przedstawia się następująco. Kurtka jest brązowa, ale to jest taki brązowy, bardziej czekoladowy, mleczna czekolada, coś w tym stylu. I materiał z daleka przypomina skórzany, to ma bardzo fajny efekt. Kurtka jest wiązana w pasie. Ma kieszenie oczywiście, tak samo jak większość kurtek. Ma bardzo fajny futrzany kołnierz, dosyć wysoki i co też jest ciekawe, to kołnierz ten można odpiąć. Jeśli komuś jest za ciepło bądź się to nie podoba, spokojnie można kołnierz odpiąć. I kurtka ma też kaptur. I kaptur chyba nie jest odpinany, z tego co pamiętam. I kaptur jest dosyć spory, że tak powiem. Spokojnie tak można, można go założyć, jeszcze czapka wejdzie pod spód. Kurtka jest tak samo lekka jak ta miętowa, którą pokazywałam przed chwilą. Kurtka mi się podoba. Jakbym potrzebowała, to bardzo możliwe, żebym właśnie tę kupiła. Jej cena to dwieście trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Nie powiem, że to jest dużo czy mało, to jest no tak, tak średnio po prostu jak na kurtkę skórzaną. Tfu, jak na kurtkę zimową. Kolejna kurtka, którą przymierzyłam, wygląda tak.
Ta kurtka jest nieco krótsza od tych poprzednich. Kolor ma dosyć podobny do tej kurtki, którą pokazywałam przed chwilą. Też jest brązowa, ale to jest trochę ciemniejszy brąz. I ta kurtka, w przeciwieństwie do tamtych, nie ma zamka, jest tylko na napy. Te guziki, które widzicie, to one są atrapami i pod nimi po prostu są napy zapinane. I jeszcze, czego pewnie nie widać na zdjęciach, to po jakby odgięciu całego kołnierza można zapiąć na jeszcze jeden guzik z pętelką. Akurat w, w modelu, który ja przymierzałam, ten guzik był urwany, więc nie mogłam tego zrobić. Ale no z konstrukcji kurtki wynikało, że, że powinna być taka możliwość. Kurtka jest przywiązywana w pasie. Jest przywiązywana takim paskiem z, z materiału, który przypomina skórzany. I te skórzane elementy pojawiają się jeszcze na brzegach kieszeni i na mankietach. Dodatkowo mankiet jest zakończony takim swetrowym ściągaczem, także zimno Wam się nie dostanie do rękawów, co jest fajne. Ta kurtka ma też taki ciepły, wbudowany kołnierz bardzo blisko szyi i ma ogromny kaptur. Ten kaptur naprawdę jest ogromny. <laughs> Nigdy chyba wcześniej nie widziałam aż takiego dużego kaptura. Więc jeśli jesteście fankami kapturów, to to jest kurtka zdecydowanie dla Was. Podobnie jak te poprzednie kurtki, jest dosyć lekka. Też nie sprawdzałam, czy, czy ma naturalne pióra w środku. Podejrzewam, że niekoniecznie. Jej cena to dwieście trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, czyli tak samo jak ta poprzednia brązowa kurtka, natomiast ta jest krótsza. Jak już wspominałam, jeśli nie marzniecie zbytnio, to to jest na pewno fajna opcja dla Was. Ostatnia kurtka, którą chcę Wam pokazać z Orsaya, wygląda tak. Jest to kurtka, która wydaje mi się, że była pokazywana na Look of the Week w tym tygodniu. I no, zdjęcia niestety tego nie oddają, ale ta kurtka jest w kolorze bardzo intensywnej zieleni i ma podszewkę granatową. To jest ciekawe, takie bardzo kontrastujące.
I kurtka, co mnie zdziwiło, to ona jest zapinana na zamek i na napy dodatkowo, ale zamek kończy się wcześniej niż, niż cała kurtka i niż te napy. Jakby zamek sięga, powiedzmy, nie wiem, do, do połowy bioder, tak, a kurtka się kończy przed kolanem, więc yy, ciekawe rozwiązanie. Nie wiem, czy, czy jest to przez to cieplej, czy zimniej. Natomiast wygląda to interesująco. Kurtka jest ściągana paskiem w pasie i ma też właśnie takie swetrowe ściągacze na rękawach. Natomiast nie są one aż tak ścisłe jak przy tej poprzedniej krótkiej brązowej kurtce. I ta kurtka ma też wbudowany kołnierz i ma kaptur. I kaptur też jest dosyć spory. I ma normalne kieszenie i ma też malutką jeszcze kieszonkę na, na piersi, zapinaną na zamek. Ma też y, ściągacze takie przy kapturze i na dole kurtki, także można ją sobie dopasować trochę do figury. I ta kurtka jest już y, z piórami w środku i z tego też wynika, że jest droższa, bo jej cena to trzysta czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć złotych. No więc jest to, jest to już droższy wydatek. Natomiast z założenia kurtki puchowe powinny być cieplejsze. Ja marznę w każdej, więc <laughs> dla mnie to, to nie ma tak naprawdę znaczenia, co jest w środku w takiej kurtce. Natomiast jeśli Wy zauważacie różnicę między kurtką puchową a taką zwyczajną, to, to to jest kurtka puchowa. I z Orsaya by było to na tyle. Kolejnym sklepem, który odwiedziłam, był Promod i przymierzyłam tam jedną kurtkę. Jak widzicie, kurtka jest biała, więc mało praktyczna, natomiast bardzo mi się spodobała. Jest to jednocześnie najgrubsza i wydaje mi się, że najcieplejsza kurtka ze wszystkich, które przymierzałam. Jest dosyć krótka, co prawda, bo sięga tak no tuż za pupę, ale jest to kurtka puchowa, co do tego jestem pewna. I nie ma kaptura, więc no dla niektórych może być to minus, natomiast ma bardzo fajny, wysoki kołnierz. Na rękawach ma zamki, także można sobie rozpiąć i mieć trochę więcej luzu w rękawach, żeby, nie wiem, rękawiczki założyć spokojnie, a nie wciskać rękawiczki pod rękawy. Kieszenie też ma na, na zameczki, z tyłu jest zupełnie gładka. Jest zapinana na zamek na całej długości, dodatkowo lekko ściągana paskiem. To nie jest jakiś bardzo ścisły pasek, po prostu raczej do ozdoby niż, niż do podtrzymywania czegokolwiek. Mnie się ona bardzo podobała, także polecam, natomiast Minusem też jest jej cena, ponieważ jest to kurtka puchowa, kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Jest to dosyć sporo, nie powiem, natomiast w moim odczuciu kurtka ta była naprawdę bardzo ciepła, chociaż ciężko to stwierdzić w przymierzalni sklepu, nie wychodząc na zewnątrz, natomiast miałam wrażenie, że jest naprawdę gruba, ciepła i sprawdziłaby się na ostrą zimę.
Kolejnym sklepem, który odwiedziłam, jest Tatuum, nasz polski sklep, i tam przymierzyłam jedną kurtkę. Przedstawia się ona następująco. Jak widzicie, kurtka jest krótka, granatowa i ma na rękawach takie materiałowe wstawki na całej długości rękawu pod spodem. Kurtka ma kaptur, ale kaptur można schować w kołnierz i zapiąć na zamek, także jeśli go akurat nie potrzebujecie, to można go spokojnie schować. Kurtka ta mi nie przypadła zbytnio do gustu. Przymierzałam rozmiar trzydzieści cztery i był na mnie on trochę za duży. Rozumiem, że jak jest zimno, to pod kurtkę zakłada się jeszcze parę warstw dodatkowych, ale jednak wydaje mi się, że rozmiary są zawyżone. I poza tym kurtka jest bardzo luźna. Gdyby miała pasek, to by się lepiej dopasowywała do sylwetki. Co mi się jeszcze w niej nie podobało, to to, że ma wysoki kołnierz, ale ten kołnierz jest luźny. On nie przylega nam do szyi, tylko on jest gdzieś tutaj. Jest, nie wiem, z parę centymetrów odstępu między szyją a kołnierzem. Mnie to nie odpowiada, bo ja szalik zakładam na zewnątrz kurtki, jeśli już, a nie wewnątrz. A tutaj by trzeba było właśnie założyć szalik do wewnątrz, żeby po prostu nam powietrze zimne nie wlatywało pod kurtkę. To, co może być dobre w tej kurtce, to jej cena, ponieważ kurtka jest obecnie przeceniona z czterystu dwudziestu złotych na złotych trzysta, a właściwie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast no ja jej nie polecam, powiem szczerze. I lecimy dalej.